W kolejnym odcinku na moim kanale. A my dzisiaj gramy w Brawl Stars, kolejny odcineczek z naszej giereczki. Troszkę spóźniony, bo miał być o 11, ale nie znalazłem czasu. Więc no, to już tak czy siak ten. Słuchajcie, tutaj możecie zauważyć Edgara. Ponieważ odkryłem, że nie, mi się najlepiej gra na wyzwanie mega skrzynki. Dobra, tutaj ten. Zrobiłem wszystkie tutaj te oprócz meczu lustrzanego. I my dzisiaj tym Edgarem, nie wiem dlaczego, tak mi się tak po prostu losowałem i wybrała Edgara. Spróbuję dokończyć to tutaj to wyzwanie aż do zdobycia tej pięknej mega skrzyneczki. Jeśli możliwe, że filmik podzieli się na dwie części, w pierwszej to na pewno zrobimy, dokończymy zbiórek klejnotów i zadymę. Ale jeszcze nie wiem, czy to będzie możliwe, a więc no, zagrajmy już. Od razu mówię, że trafiłem dwa nowe skinki i nie udało mi się niestety tych fragmentów nagrać, ale chętnie po tej gierce wam je pokażę. No dobra, tutaj taka wygląda nasz team, tak wygląda team przeciwników. Jest dwóch Edgarów, co ciekawe. Ale my mamy Tika w drużynie. Ja się boję, czemu ten chłop Tika wybrał. Może nie wiecie, może wiecie, ale ja nie jestem wielkim fanem Tika. Jestem wręcz jestem odwrotnie, bardzo nie lubię Tika. Po prostu postać ta i ja się bardzo nie lubimy. Znaczy to może bardziej ja nie lubię jej, ponieważ nie wiem dlaczego, ale nie jest ona żadnym... Nieprzyjemnie mi się po prostu gra lub no tak czy siak, po prostu to nie jest... Tak, sorki za dźwięki w tle, ale coś tak dziwnie tam tak robi. Nie wiem, co to było za dźwięk. Okej, ten tik zginął, nie podoba mi się to. Się dlatego obawiałem się, że ten tik będzie miał bardzo dużo kostek mocy. Jakich kostek mocy? Dobra, nie no, ta gra jest przegrana. Albo jeszcze się odbudujemy, tylko ja bym teraz się skupił bardziej na ulcie niż na w ogóle atakowaniu moich przeciwników. No ult z hypercharge'em nie pogardziłbym. Ale on ma hypercharge'a, ja się go teraz obawiam, tego Edgara. Ale dobra! Kurde. Ona była już na hita. Ona była już na hita, ale się nie udało. Więc niestety daję spray. Spray porażki. Bo niestety to przegraliśmy, ale fajnie jest to, że mamy w tym nieograniczone życie. A chętnie powiedziałem, że wam pokażę moje te skinki. Pierwszy jest do Shelly. Gwiazda Shelly. To nie jest, powtarzam, to nie jest remodel Star Shelly. To jest w ogóle inny skin.
Nie tutaj, sorki, nie kliknąłem się. I do Rico. Tutaj. Gdzie jest Rico? No tak, Rico jest trochę bardziej. Monarchy Klejnot Rico. Okazuje się, że nie trzeba mieć monarchy Rico, żeby móc z tego trafić. Ja byłem innego zdania. Mój drugi skin do tej postaci. A więc gramy, gramy, gramy. Żeby zakończyć już zbiórek klejnotów i przejść do etapu zadymy. Jak może nie wiecie, ale za wygraną dostajemy mega skrzynkę, która będzie już moją dziewiątą mega skrzynką. Kolejny Edgar i to ten sam skin. Okej. Dojdziemy. Tak w ogóle to są chyba teraz finały miesiąca lipca. Oglądałem trochę, troszkę. Nie za dużo, ale coś tam się obejrzało. Z tego powodu, że no po prostu mało czasu miałem dzisiaj na oglądanie. Tak to może bym nawet całe obejrzał, ale... Dobra, tutaj to był misklik. To był misklik. Możecie mi wierzyć, że to był misklik. Nie chciałem tak tutaj skakać tym ultem. Nie wiem, czy ta gra nie będzie też znów przegrana, bo tak chcę zauważyć, że po prostu oni bardziej kontrolują mapkę. Że o nie, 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 źle, źle, źle w ogóle my to rozgrywamy, tak szczerze. Nie, że mam złych teammateów, bo oni, tylko że oni bardziej nas killują i kontrolują mapę. Możliwe, że z tego powodu, że tutaj właśnie bardzo dużo osób bierze postacie z możliwością używania hipercharge'a. A no wiecie, hipercharge są upierdliwe. No na przykład ten Edgarek. Dobra, ten Edgar pada, pada. Spróbuję odskoczyć. Ładnie to zrobił. Ja nie mam już ulta, ja już nie mam ult. Uuu, byłaby taka piękna gra. Ja myślałem, że tutaj ta koletka odratuje, ale się nie udało. No dobra, no dobra, idziemy tu, idziemy tu. Jeśli ja nie jestem wielkim, ja właśnie jestem takim bardzo, jestem tak wręcz nienawidzę trybów 3 na 3. Niestety kolejna porażka z rzędu. Źle się bawię. Dobra, dobra. Dobra, następna mam nadzieję, że będzie wygrana, a ja może sobie przy okazji zmienię to dwa gadżety na szybsze super doładowanie, bo myślę, że to będzie przydatne. Zapraszam do klubu Sigmy Franka, trzecia sobota turniej i ona będzie w następną. Tutaj 2000 klubu tylko. 2000 potrzebujecie odznak. Prorodzinny, no tak, prorodzinny. A my już, po prostu jest tam jeszcze moja siostra, którą niestety zdegradowałem, ale okej. Ale gramy, gramy dalej.
Dobra, dobra, gramy, gramy. Dobra, mają niezły team. Ale my też w sumie mamy dobry team. Tą odznakę możecie kojarzyć z ostatniego odcinka. Ci, co oglądali, będą wiedzieć. Ci, co oglądają, mogą wiedzieć. Ci, co nie oglądali, to nie wiedzą. U, tu, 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 tu! A! No czemu, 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 czemu? Coś mi się wydaje, że tą grę też przegramy, bo nie widzę. Czy no teoretycznie no to ją przegramy, bo oni kontrolują mapę. No całą, całą, ale my też troszkę tutaj podjechaliśmy. A ten ośmiobit może być naprawdę wkurzający. Dobrze. A, dobra, dobra, dobra. Dobrze nam idzie. Dobrze, tutaj już odbudowaliśmy się z tym właśnie. Bardzo dobrze, że ten Frank tak zrobił, ale problem jest teraz, że nasi przeciwnicy. U, ale lagi, widzieliście te lagi? Miałem takie lagi potężne. O nie, właśnie nasi przeciwnicy zabili takiego jakby głównego, no. Zdecydowanie on będzie gwiazdą gry. Nie sądzę, że ja mogę być gwiazdą. Ja nie sądzę, że ja będę gwiazdą gry. No, nie mam tutaj zbyt dużo kostek mocy. Może dlatego. Jakich kostek mocy? Czemu mi się to myli? Dobra, dobra. Tutaj mi się wydaje, że ten, jak tej postaci na imię, ta co młotem strzela? Frank. Kurde, jak ja już zapominam, jak się postacie nazywają. Boję się, co będzie za rok. U, du, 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 du. Dobra, dobra. Dobra, ten kieł tak ostro gra. Boję się go właśnie. Z tym jego ostrym stylem gry. Ja uciekam! Dobra, dobra. Jeśli ja teraz zginę, to tracimy szansę na zwycięstwo. Ja tu mam hypercharge'a. Oni to widzą, ale nie mam ulta, więc to tak w sumie to nie ma sensu. Weź! Nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę. Przegraliśmy to już. Wszystko przez tego Franka. Gdyby nie, że z naszej drużyny, tylko z drużyny przeciwnej. Dobra, nie, no my tego nie wygramy. No tak, tak się dobrze składało, ale gdybym ja tak nie poszedł w róg mapy, no to jest przegrana. No po prostu taka dobra akcja była, ale ona się niestety zmarnowała. Ale za to dla drużyny przeciwnej ona była wręcz idealna. Dobra. O, mamy tak, dwie takie same postacie. To znaczy akurat wydaje mi się, że. Okej, dobra, chłop ma hypercharge. Ej, ja właśnie muszę. Na kolejnej grze też muszę sobie sprawdzić tą transformację hypercharge'ową. Bo przecież jak gramy wyzwania, to mamy wszystko, też hypercharge, więc.
Nie, po co ja to zrobiłem? Ja myślałem, że ja ich dojadę, jak tak zrobię. Dobra. Dobra, trzymam się od nich na dystans. Trzymam się od ludzi na dystans. Ta Jackie, ta Jackie. Ta Jackie właśnie mnie troszkę irytuje, bo ona nas chce podjechać mocno. Nie, no nie, no nie. Nie, ja tutaj nie wierzę w wygraną. Nie jestem pewny co do moich teammate'ów. Oni też tacy dosyć łatwo przegrywali. Znaczy, jak to się gada? Jak się nazywa to słowo? Bardzo są słabi. No, dla mnie są bardzo słabi. Nie wiem, jak dla was. Dla was może być jakieś inne zdanie, że oni nie są słabi, ale dobra, podjechałem kogoś. To był ten Rico? Rico, tak, Rico. Rico podjechaliśmy, ale tutaj ich Rico chce mnie dobrze dojechać. Nie wiem, po co to. Nie, no nie, no ja już się denerwuję, ja już się denerwuję. No wiedziałem, wiedziałem, że on tam padnie. Nie potrafi tego wykierować. Uuu, ja właśnie się denerwuję na w ogóle to wyzwanie, bo według mnie to powinno. Znaczy, chodzi mi o to, że nie, że jest bardzo trudne, że nie da się w ogóle na nim grać czy coś, ale chodzi o to, że na przykład, jakby to wytłumaczyć, że wcześniej to dodali, znaczy ja myślałem, że mnie to trochę zirytowało, że oni tak wcześnie to dali, bo ja myślałem, że oni to dadzą później, że tak pod koniec, tak nie wiem, jakieś 3 dni przed końcem eventu, a jednak teraz. I to mnie troszkę zdenerwowało, bo w sobotę na pewno bardzo dużo osób gra. I takich dobrych też. I to mnie troszkę zdenerwowało. Ja tak szczerze to ja nie chciałem, żeby to tak wcześnie, bo ja nawet w ogóle o tym nie pamiętałem, że to w ogóle wejdzie, że w ogóle takie coś wejdzie. Ja to tak bardziej byłem za tymi żetonami, że to one tylko będą wystarczały, ale dla wielu, znaczy twórcy Brawl Starsa tak to sobie wymyślili. Nie mam do nich żadnych pretensji, że tak to sobie wymyślili. Ale też powiem, że nie byłem, że jestem tego niespodziewany, że to tak wcześnie. I bardzo denerwują mnie moi teammateci, którzy trzymają się od nich na dystans, bo ja jestem w sumie jedyną postacią, która może ich podjechać. Moich przeciwników mówię. Dobra! Idę na niego, idę na niego! Pełna moc! Robimy pełną moc! Dawajcie pełna moc! No jak on tego nie wybronił? No już ten Poco, jestem na tego Poco bardzo zły. Przecież to było do wybronienia, przecież my się mogliśmy obronić. Kto ma najwięcej cubów? Kostek. Kurde, jakich cubów? To są kostki! Franek, weź to zrozum. Nie, nie, słuchajcie, ja będę na to mówił. Jakie to są kostki? No ja... Nie, no wszystko mi się teraz myli.
Dobra. Możliwe, że moi teammateci, mimo że mają mityka, znaczy dla mnie to jak ktoś ma mityka, to jest jakimś ogarniaczem. Dla mnie to tak jest, ale myliłem się. Bardzo się myliłem. No u nas jedna postać ma mityka. Gonię ich, gonię ich! Dobra, na hypercharge'u, na hypercharge'u. Jeszcze możemy to wygrać, dawajcie. Czy się odbudujemy po tylu porażkach? Czy to będzie odbudowująca gra? Jak on mnie spowolnił? Czym? A. Ten gadżet. Boję się, boję się. Boję się moich teammateów głównie. Dobra, dobra. Brońcie mnie, brońcie mnie, ja już nie mam tarczy. No ja pier... Fakier. Ja pier fakier. Moja własna. Jeśli on nie będzie miał tych... Weź się wylecz, mogłeś się wyleczyć, ale już dobra, i tak my wygrywamy i zbiory klejnotów są już dokończane. Już wyszliśmy z etapu zbiory klejnotów. Teraz jest etap zadyma, a nie knockout. Dobra, pomyliło mi się. A jeszcze lecą te. Kurde, lecą te finały. Kurde, ciekawe. Ja jestem za Zetą. Ja jestem za Zetą. Możecie napisać w komentarzu, za kim jesteście, no bo Zeta, Polacy, oczywiście nie byłbym rodakiem, gdyby nie byłbym za oczywiście Polską, ale jeśli by nie Polska, jeśli by nie Zeta Division, to SK Pilar. Oglądałem ich mecz, no po prostu, no ja myślałem, że oni już na tym napadzie game over, ale nie. Myliłem się. Bardzo się myliłem. I po prostu, no, pokazali, że mogą obronić te dwa punkty. Gadam teraz jak komentator piłki nożnej, naprawdę, naprawdę. Jeśli to was irytuje, to możecie napisać w komentarzu, też nigdy nie będę tak robił, ale ja to robię, bo w ogóle jestem dobrym, znaczy ja chciałem być komentatorem piłki. Znaczy zastanawiałem się nad byciem komentatorem i dlatego zacząłem się uczyć. Ale okej, no po prostu Escapila, jeśli nie Zeta wygra, właśnie trafili nam gola. Jeśli Zeta nie miałaby wygrać, to zdecydowanie to Escapilar. Chyba że Escapilar już odpadło. <laughs> Nie wiem, ja teraz nie mogę tego, ja teraz zbytnio nie mogę oglądać, bo nagrywam odcinek. Ale Escapilar myślę, że... Uuu! O, ale trafiłem bramę! No, myślę, że Escapilar... No, ja byłem pewny, że Escapilar nie wygra z tak czymś dobrym jak SK Gaming. A tu wszyscy się mylą.
No, znaczy, no ona chyba wygrała z tą Eską, czy to do czterech się gra? Ja byłem pewny, że to się do trzech gra, no bo trzy taka liczba, taka wiecie, taka. Czy jeśli nie wiecie, to też już nie problem. No, taka liczba, ale jeśli nie, no to myślę, że i tak, że jeśli nie, no to ja byłem tak w sumie kiedyś, to ja nawet nie byłem, nie oglądałem mistrzostw, nie ten. Ale lagi, zauważyliście tego laga? Ale laguje. W ogóle na tych mistrzostwach też się zlagowało. Że nie widzieliście, ale ja widziałem, ja byłem przy tej sytuacji i nie mogło, w sumie nie mogli chyba postaci wybrać. I brama! No, ale jestem zaskoczony. Znaczy, no wiecie, no to są tacy potężni proplayerzy na tych mistrzostwach. No to tak w sumie normalne, że oni tak potrafią wszystko zmienić. Ale tak. Ja nie widziałem, kto pierwszy zdobył, no wiecie, ten punkt. Czy SK Gaming, czy może ten. Nie oglądałem też gry Zety. Ja byłem tylko na jednym meczu. Ale w ogóle wybór postaci mnie zdziwiła. Naprawdę. Ja myślałem, że oni będą wybierali jakieś szelki czy coś, jakieś. No, ja przez chwilę tak myślałem, że to będzie coś takiego jak normalna gra. Się myliłem. Bardzo ładna brama tutaj. Jeśli możecie napisać, możecie ją skomentować, czy była ładna, czy nie była ładna. Ale ja jestem za Zetą. Może jeszcze się tam od kogoś dowiem, kto wygrał. Dobra, dobra, musimy zdobyć kolejną bramkę i wygramy. No, poprzedni mecz O nie, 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 nie. Wiedziałem, że tam wejdzie do bramy, ale okej. No, dobra. No i tak w ogóle to nie sądziłem. No i dobra, teraz nie gadajmy już o tych mistrzostwach, tylko chciałem jeszcze poruszyć jeden temat. Na temat skrzynek. Czy wy się cieszycie, że one powróciły? Ja się mega, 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 mega cieszę. To jest nawet więcej niż mega, bardzo się. O nie, po co do tego? Jaka piękna! Nie, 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 to była chyba moja najlepsza brama w ogóle. To chyba była najlepsza brama, jaką kiedykolwiek widziałem. Według mnie, najlepsza brama, jaką kiedykolwiek widziałem. Wy możecie się z tym nie zgodzić, ale to była najładniejsza brama. No po prostu to podanie.
Było kluczowe. Dobra, dobra. A teraz w ogóle to wyzwanie skrzynek. To w ogóle mnie zaskoczyło, no jak mówiłem, mnie zaskoczyło. Ja myślałem, że później oczywiście lagi, lagi, tutaj lagi. U mnie oczywiście, z mojej strony laginio. Uuu, chłopie! Nie wiedziałeś, że nie możesz? Może się pomylił chłop. Ło! Po co to zrobił? Mógł się nie cofnąć, a ja tym sposobem trafiam bramkę. Jakby się nie cofnął, to tej bramy by nie było. Ja już widzę, jak ludzie mają rage'a na tego Daryla, że tak nie zrobił. Albo tego nie widzieli, ale tak czy siak on był najbliżej piłki. Nie wziął jej, tylko patrzył, że jak ja strzelam, to pewnie powiedział, że sobie ją wezmę. I że dobra, spróbuję kolejną taką bramkę strzelić. Jak myślicie, czy mi się uda? Bo mi się wydaje, że mi się nie uda. No właśnie, mi się nie uda. Nie no, kurde, te lagi, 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 lagi. A to jest jakiś inny mecz? Kurde, no tak, to jest taki inny mecz. Ja tu mam laga właśnie, który to jest mecz. Czy to jest pierwszy? To jest drugi. To jest chyba ten o wejście do nokautu, nie? O, on chciał, żebym ja powtórzył chyba bramkę. Nie wiem, albo mi po prostu podał, bo miał loła. Nie wiem, nie wiem. Ale zauważyliście, że najczęściej to moja drużyna trafia pierwsza bramkę? Zobaczcie, tak. Patrząc na te wszystkie mecze i na te no to moja. Zdecydowanie. No zdecydowanie. Uuu, Hank! Hank, brawo, bravissimo. O nie, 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 no kurde, zaraz mi się fon jeszcze rozładuje. Kurka wodna. Łódź podwodna. Ten Frank ma hipercharge'a, ale my go ładnie rozwalito. Rozwalito my go. O nie! Dobra, ja się odradzam, Hank, spokojna twoja głowa. Razem z Kulcikiem. Nie wiem, po co on tej piłki nie wziął. On chyba robi wszystko, żebyśmy my trafili gola. Będzie chyba coś, mi się wydaje, że dogrywka. W ogóle Edgar... Ja kiedyś... Bardzo, ja tak szczerze to ja nie mainuję Edgara jakby co, tylko po prostu robiłem losowanie, kim mam zagrać.